Cześć. Niedaleko ulicy Hanny Hirszfeldowej we Wrocławiu, niedaleko ulicy Adama Mickiewicza we Wrocławiu, znajduje się mały park. I co mi się podoba w tym parku, to to, że dominują drzewa iglaste, które prezentują się ładnie zimą. A jesteśmy tutaj w samym środku zimy, a konkretnie dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I w tym lesie iglastym idę i zwiedzam Wrocław. Jesteśmy bardzo blisko hali stulecia, niedaleko, yy, wrocławskiego zoo, a jednocześnie czujemy się, jakbyśmy byli w gąszczu dżungli.